Gdzie jest Arango? Mogę wejść? Nie spóźnia się więcej. Usiądź z koluci. Zaczynamy badanie. Dostaniecie krowie organy i w parach musicie je opisać. Co to za owychystwo? Nareszcie praktyka zamiast teorii. Ja będę pisał. Oszalałeś? Nie dotknę tego. Co za różnica? Podyktujesz mi. Ja napiszę. Dobrze, weź kartkę. Dlaczego? Pisz. Powierzchnia koloru różowego. Szorstka, tak jak twoja. Ale zamknij się. Widać naczynia włoskowate. Przypominają twoje wąsy. Przestań. Mam dosyć. Pusty żołądek, zupełnie jak twoja głowa. Próbowałaś tego? Proszę cię. Nie próbowałaś? Z kolendrą i cebulą palce lizać. I weź się do pracy. Właśnie to robię. Też jej to mówię. Twoje odpowiedzi są nieprawidłowe. Marango mi tak dyktuje. Ja tylko piszę. Dotknij tego. Jaka to powierzchnia? Nie mogę. Słucham. Wilgotna, a dokładniej? Jak mój krem do twarzy. Przepraszam, mogę ją zabrać na chwilę. Nie teraz. Kiedy skończy? Weź to do ręki. Odpowiedziałam na pytanie. Sama. Widzisz? Od tego się nie umiera. Pracuj dalej. Teraz to opisz. Już bez dotykania. Dobrze. Vico, masz żel do rąk? Później mi go upierzesz. Przemknij się. Widziałem twojego chłopaka. Wiesz, co robił dzisiaj rano? Pracował, nie to, co ty. Zainteresuj się tym, co robi poza szkołą. Wcale nie pracował. Idź, zapytaj go o to. Widzę, że masz wątpliwości. Biegnij do niego.